Jak Państwo wiecie, jestem wielkim kibicem nie tylko jeleniogórskiego sportu. Oczywiście, że zabiegać będę, by w budżecie miasta na kolejne lata znajdowała się odpowiednia, zdecydowanie większa od obecnej kwota przeznaczona na dofinansowanie sportu.
Sport przyjmie każdą dotację, każde pieniądze. Oczywiście im więcej funduszy na sport, tym ten sport będzie na wyższym poziomie. Natomiast nie wolno zapominać o tym, że każdy pieniądz bierze się skądś. To nie jest tak, że miasto potrzepie rękawem i pieniądze stąd wypadną. Ale lepsze, bardziej strukturalne wydatki niewątpliwie to jest kierunek najwłaściwszy.
Uważam, że tak, że powinno miasto zwiększyć fundusze na sport.
Kluby sportowe to najlepsza forma promocji miasta. Zamierzam w tym zakresie dofinansowywać możliwie jak największych kwotach, zarówno stypendiami, jak i inwestycjami oraz pieniędzmi na funkcjonowanie tychże klubów, wszystkie kluby, a mam nadzieję, że piłka ręczna stanie się prawdziwą marką Jeleniej Góry.
<laughs> Przede wszystkim chcemy zmienić zarządzanie pieniędzmi, a w związku z tym zarządzanie pieniędzmi również na sport. To jest właśnie funkcja, którą chcemy urealnić działanie Rady Sportu w Jeleniej Górze, bo do tej pory to jest właściwie taki twór rachityczny, taki marginalny i właściwie, który nie ma żadnego poziomu decyzyjnego. My chcemy spowodować, żeby oni dobrze zarządzali tymi pieniędzmi, a jeżeli się okaże, że miasto dysponuje środkami i do tego będziemy zmierzać oczywiście, to chcemy wzmocnić kwestię sportu, tak jak mówiłem na debacie wczorajszej, chcemy też sport sprowadzić do szkół podstawowych i to też jest związane z kosztami. Także tak, oczywiście zwiększymy środki na tą dziedzinę życia.
Nieprawda, że są kilkukrotnie większe. Mamy tak jak więcej niż średnia krajowa. Natomiast pytanie, co zaliczamy do sportu. Ja przypominam, że my na sport wydajemy olbrzymie pieniądze na inwestycje. To są boiska w szkołach, to jest hala w mechaniku, to są tereny do biegania na nartorolkach i gdybyśmy zsumowali wszystkie pieniądze wydawane na sport, są to olbrzymie pieniądze. Natomiast szczerze powiem, wolę finansować zaplecze, bazę sportu, sport szkolny w szkołach, niż budować nazbyt duże dofinansowanie sportu kwalifikowanego. Choć oczywiście ten też doceniam i najlepsze zespoły osiągające najlepsze wyniki dostają bardzo przyzwoite pieniądze z budżetu miasta.
Jak wspominałem, chcemy wprowadzić bon, który będzie dotyczył kultury, sportu. Byłaby to pula pieniędzy w postaci karty, za którą każdy mieszkaniec mógłby spokojnie dysponować i przeznaczać ją na właśnie tego typu cele. Instytucje sportowe, kulturalne, które będą cieszyły się zainteresowaniem mieszkańców, będą funkcjonować. Natomiast te, które się Nie sprawdzą, będą likwidowane.
Zdecydowanie powinniśmy zwiększyć kilkakrotnie budżet na sport w mieście Jelenia Góra.
No, jest to problem z tym sportem w Jeleniej Górze. Tak, jeśli idzie o problem finansowania, chciałoby się, żeby chociażby te kluby, które istnieją, no, jakoś przyzwoicie funkcjonowały. Wszystko jest do przepracowania. Trzeba się spotykać z działaczami tych klubów, rozmawiać, ile potrzeba, czy dobrze wydają pieniądze, które są. To jest, myślę, też do uładzenia.